Drodzy widzowie, przygotujcie się na materiał, który już teraz obiega media społecznościowe i wywołuje prawdziwą burzę komentarzy. Mowa o emocjonującym i dramatycznym zdarzeniu, które miało miejsce na antenie jednej z największych stacji telewizyjnych w Polsce. Minister Nawrocki, znany z twardego podejścia i zdecydowanych wypowiedzi, podczas wywiadu na żywo wprost wścieka się na redaktora Schnepfa, wykrzykując słowa: „Przekroczyłeś granicę”. Ten moment zszokował widzów i natychmiast stał się wiralem, a komentarze internautów mówią same za siebie, nikt nie spodziewał się tak dramatycznego przebiegu rozmowy. Zacznijmy od początku. Cała sytuacja miała miejsce podczas porannego programu informacyjnego, który co tydzień przyciąga miliony widzów. Redaktor Schnepf, znany z dociekliwych pytań i bezkompromisowego stylu, zaprosił ministra Nawrockiego, aby omówić bieżące zmiany legislacyjne dotyczące terenów wiejskich i polityki społecznej. Temat sam w sobie był gorący, ponieważ nowe prawo, które zapowiada minister, może diametralnie zmienić życie mieszkańców wsi, rolników i małych przedsiębiorców. Na początku wywiad przebiegał spokojnie. Nawrocki przedstawiał szczegóły nowego projektu, podkreślając, że rząd chce odciążyć tereny wiejskie, wprowadzić inwestycje w infrastrukturę i wspierać zrównoważone rolnictwo. Mówił o ulgach podatkowych dla rolników, programach dotacyjnych dla małych przedsiębiorstw, a także o modernizacji dróg i dostępie do szybkiego internetu. Wszystko wskazywało na profesjonalny wywiad, w którym polityk precyzyjnie wyjaśnia swoje plany. Jednak napięcie zaczęło narastać w momencie, gdy redaktor Schnepf postanowił zadać pytanie, które dotykało najbardziej kontrowersyjnej części reformy. Pytał o źródła finansowania i o to, czy odciążenie terenów wiejskich nie spowoduje dodatkowego obciążenia dla budżetu państwa. To pytanie, choć standardowe z perspektywy dziennikarskiej, wywołało u ministra Nawrockiego gwałtowną reakcję. Jego twarz natychmiast się zmieniła, a ton głosu stał się zdecydowanie ostrzejszy. Przekroczyłeś granicę! Wykrzyknął minister, przerywając pytanie redaktora. Widzowie na całym kraju mogli zobaczyć, jak emocje wzięły górę nad profesjonalizmem. Niecodzienna była także gestykulacja ministra, podniesione ręce, energiczne kiwanie głową i zdecydowany ton głosu sprawiały wrażenie, jakby w studiu doszło do małego wybuchu napięcia. Ten moment natychmiast stał się przedmiotem dyskusji internautów, którzy dzielili się w sieci swoimi opiniami na temat zachowania polityka. Co sprawiło, że reakcja Nawrockiego była aż tak gwałtowna? Eksperci wskazują, że chodziło o linię demarkacyjną między tym, co minister uważa za atak osobisty, a tym, co jest standardowym pytaniem dziennikarskim. Schnepf swoim pytaniem dotknął kwestii wrażliwej finansowania reformy, które w opinii ministra mogło być zbyt krytycznie ocenione lub przedstawione w sposób, który podważa jego wiarygodność. To wywołało reakcję, która zaskoczyła nie tylko widzów, ale i cały zespół produkcyjny programu.
Nie sposób też pominąć kontekstu medialnego. W ostatnich tygodniach minister Nawrocki był na świeczniku mediów ze względu na swoje kontrowersyjne propozycje dotyczące terenów wiejskich. Z jednej strony jego reformy były szeroko komentowane i chwalone przez część społeczeństwa, z drugiej krytykowane przez ekspertów finansowych i polityków miejskich, którzy wątpią w realność ich wdrożenia. Ten wywiad był jednym z pierwszych, w którym minister musiał bezpośrednio zmierzyć się z krytyką i trudnymi pytaniami i to właśnie w tym momencie emocje wzięły górę. Internauci od razu zaczęli reagować. Hasła takie jak Nawrocki nie wytrzymał presji, Schnepf za mocny w pytaniach? Czy moment, który zmienił wywiad w show na żywo? Pojawiały się na Twitterze, Facebooku i w komentarzach pod nagraniami. Niektóre wpisy były krytyczne wobec ministra, podkreślając brak opanowania, inne broniły jego stanowiska, twierdząc, że Schnepf przekroczył granice przyzwoitości dziennikarskiej. To pokazuje, jak mocno emocjonalnie odbiorcy zareagowali na całą sytuację. Co więcej, eksperci od komunikacji politycznej zauważają, że takie momenty, choć kontrowersyjne, mogą mieć znaczenie strategiczne. Publiczność odczuwa autentyczność emocji, a minister, mimo że stracił chwilowo kontrolę, pokazał, że broni swojego stanowiska i nie pozwala na krytykę, która jego zdaniem jest nieuczciwa. To buduje pewien wizerunek, wizerunek polityka zdecydowanego, który nie boi się stawić czoła trudnym pytaniom, choć sposób reakcji może być przedmiotem debat i analiz przez długi czas. Nie możemy też zapomnieć o aspekcie technicznym. Studio, w którym odbywał się wywiad, było wyposażone w system monitoringu wszystkich reakcji mikrofonowych i kamer, co pozwalało widzom niemal odczytać emocje ministra. Każdy gest, każde podniesienie głosu i zmiana mimiki były rejestrowane w wysokiej jakości, co dodatkowo potęgowało dramatyzm całego wydarzenia. Widzowie komentowali nawet detale, takie jak sposób, w jaki Nawrocki poruszał rękami, co dla wielu stało się symbolem momentu kulminacyjnego. Warto przyjrzeć się także roli redaktora Schnepfa w tej sytuacji. Jego pytania były dociekliwe i bezpośrednie, co w dziennikarstwie jest często kluczem do uzyskania wartościowych informacji. Jednak w przypadku ministra Nawrockiego okazały się wyjątkowo drażliwe, prowadząc do nagłej eskalacji emocji. Schnepf, choć profesjonalny, znalazł się w sytuacji, w której granica między prowokacją a dziennikarską dociekliwością została przetestowana w praktyce. Sytuacja wywołała także reakcje w polityce. Posłowie i eksperci z różnych ugrupowań komentowali wywiad, analizując zarówno zachowanie ministra, jak i pytania dziennikarza. Niektórzy twierdzili, że Nawrocki powinien zachować spokój, inni podkreślali, że Schnepf swoim pytaniem naruszył zasady etyki dziennikarskiej. To pokazuje, że wywiad na żywo może stać się punktem odniesienia do szerszej debaty o tym, jak politycy i media powinni się komunikować. Co to oznacza dla widzów i społeczeństwa?
Po pierwsze, pokazuje, że emocje w polityce są naturalne i czasami mogą wybuchnąć nawet w najbardziej kontrolowanych sytuacjach. Po drugie, przypomina, że wywiady na żywo mają ogromną moc wpływania na opinię publiczną. Jedno pytanie, jeden moment napięcia może zyskać miliony wyświetleń w ciągu godzin. I wreszcie, pokazuje, że granica między dziennikarstwem a polityką bywa cienka, a publiczność bardzo szybko reaguje na każde naruszenie tej granicy. Eksperci od komunikacji medialnej podkreślają, że takie sytuacje mają także swoje pozytywne strony. Widzowie otrzymują autentyczny obraz polityka, który reaguje emocjonalnie na pytania, a nie tylko recytuje przygotowane wcześniej odpowiedzi. To daje poczucie bliskości i realności, choć równocześnie niesie ryzyko utraty kontroli nad własnym wizerunkiem. Nie sposób też pominąć aspektu społecznego. Internauci natychmiast zaczęli analizować całe nagranie klatka po klatce, wskazując momenty, które ich zdaniem były najbardziej dramatyczne. Powstały liczne memy, krótkie klipy wideo i komentarze, które w ciągu kilku godzin stały się wiralem. Wiele osób komentowało też swoje osobiste odczucia, niektórzy utożsamiali się z frustracją ministra, inni krytykowali brak opanowania. To pokazuje, jak silny wpływ media społecznościowe mają na interpretację wydarzeń politycznych. W kontekście polityki wewnętrznej, wywiad może również wpłynąć na debatę o reformach, które minister Nawrocki wprowadza. Moment napięcia może skierować uwagę społeczeństwa nie tylko na emocje, ale przede wszystkim na samą treść reformy. Widownia, śledząc dramatyczną wymianę zdań, staje się bardziej świadoma kontrowersji i wyzwań związanych z nowymi przepisami dotyczącymi terenów wiejskich i polityki społecznej. Nie możemy też zapomnieć o edukacyjnym aspekcie tego zdarzenia. Dla młodych ludzi obserwujących politykę na żywo, wywiad stanowi lekcję komunikacji, negocjacji i zarządzania emocjami w sytuacjach publicznych. Pokazuje, że w polityce i dziennikarstwie emocje odgrywają ogromną rolę, a umiejętność ich kontrolowania może decydować o wizerunku i efektywności działań. Podsumowując, sytuacja z wywiadem ministra Nawrockiego i redaktora Schnepfa to nie tylko dramatyczny moment na antenie, to prawdziwa lekcja polityki, mediów i emocji. Moment, w którym przekroczyłeś granicę. Stało się symbolem napięcia, ukazuje, jak cienka jest granica między profesjonalizmem a emocjonalnym wybuchem. Pokazuje też, jak publiczność reaguje na autentyczność i jak media społecznościowe natychmiast przekształcają pojedynczy moment w viral. Drodzy widzowie, warto obserwować dalszy rozwój wydarzeń. Minister Nawrocki już zapowiedział, że nie będzie tolerował prób podważania jego reform w sposób nieuczciwy lub obraźliwy, a redaktor Schnepf zapowiada dalsze dociekliwe pytania, które mają ujawniać prawdę i szczegóły zmian w polityce rządu. Ta konfrontacja to dopiero początek, a kolejne wywiady i reakcje społeczne mogą być równie dramatyczne i pełne emocji. Nie możemy też zapominać, że całe wydarzenie wpisuje się w szerszy kontekst polityki i mediów w Polsce. Wywiady na żywo, momenty napięcia i kontrowersyjne pytania to codzienność współczesnej komunikacji politycznej. Jednak taki wybuch emocji, jak w przypadku Nawrockiego, przyciąga uwagę milionów widzów i staje się punktem odniesienia dla debat publicznych, analiz medialnych i komentarzy społecznych.
Wreszcie, warto zwrócić uwagę na znaczenie tej sytuacji dla opinii publicznej. Moment napięcia między ministrem a redaktorem pokazuje, że polityka to nie tylko suche fakty i liczby, ale także emocje, reakcje i interpretacje. Widzowie obserwujący wywiad na żywo stają się uczestnikami wydarzenia, a ich reakcje, lajki, komentarze, udostępnienia tworzą nową jakość w relacji między politykami a społeczeństwem. Podsumowując jeszcze raz, wywiad ministra Nawrockiego z redaktorem Schnepfem był momentem dramatycznym, emocjonalnym i pełnym napięcia. Wykrzyknięcie słów „przekroczyłeś granicę” stało się symbolem starcia emocji z profesjonalizmem dziennikarskim, pokazując jednocześnie autentyczność i zdecydowanie ministra. Widzowie, eksperci, politycy i media społecznościowe natychmiast podchwycili tę sytuację, tworząc debatę, która z pewnością będzie trwała jeszcze długo. Drodzy widzowie, bądźcie czujni i śledźcie kolejne wywiady, reakcje społeczne i komentarze polityczne. Ta sytuacja pokazuje, że każdy moment na antenie może mieć ogromne znaczenie, a emocje w polityce są równie ważne, co same fakty. Minister Nawrocki i redaktor Schnepf pokazali nam, że nawet w świecie mediów pełnym profesjonalizmu, emocje potrafią zmienić przebieg wydarzeń i wywołać prawdziwą lawinę reakcji społecznych.